Family, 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 family.
Najbardziej rodzinny aktor w Hollywood, dzisiaj kojarzony w zasadzie tylko z serią Szybcy i Wściekli oraz Riddick. Klasycznie, jak to w takich materiałach, opowiemy sobie o jego przeszłości, drodze do miejsca, w którym się znajduje obecnie, a także odpowiemy na pytanie, jak z nastoletniego bramkarza klubowego stał się gwiazdą kina akcji. Mark Sinclair, bo tak właściwie nazywa się bohater naszego odcinka, urodził się w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym roku w Kalifornii. Dorastał w Nowym Jorku wraz ze swoim bratem bliźniakiem, do którego w ogóle nie jest podobny, oraz matką i ojczymem. Biologicznego ojca nigdy nie poznał, przez co też jego pochodzenie nie jest do końca jasne. Wiadomo, urodził się w Stanach, więc jest Amerykaninem, ale jego mama ma korzenie angielsko-niemiecko-szkockie, ale znalazłem informację, że jeszcze gdzieś wchodzą do tego włoskie, być może od strony ojca. Jego początek kariery rozpoczął się w wieku siedmiu lat, kiedy wraz z kolegami włamał się do lokalnego teatru. Niestety, albo może istety dla nas dzisiaj, nie miał wtedy tak wypracowanych zdolności wychodzenia z tarapatów jak jego najpopularniejsze role. Złapany za fraki przez reżysera aktualnie wystawianej sztuki w teatrze, postawił im ultimatum. Albo zagrają w jego spektaklu i wszystko się ułoży, albo śmierć poprzez powolne zanurzanie w kwasie siarkowym. Oczywiście, jak się domyślacie, koledzy Vina wszystko zrzucili na niego i to on trafił do basenu z kwasem. Tak naprawdę to nie. Dostali po dwie dychy za występ w Dinosaur's Door, po dwie dychy na łebka, także to są całkiem poważne pieniądze. I tak w zasadzie zaczęła się kariera aktorska, usiana wieloma odrzuceniami czy balansowaniem na krawędzi bankructwa. Młody Mark, zarażony dodatkowo teatrem przez swojego ojczyma, który był menadżerem teatru właśnie, bardzo chciał być zaangażowany jako aktor. To nie udawało mu się zbytnio za młodu. Był wyzywany przez rówieśników od chudzielców i patyczaków. Wiecie, jak takie historie się kończą w Stanach Zjednoczonych. Oczywiście masową strzelaniną. To znaczy nie, Mark zaczął pakować i zrobił się wielki jak szafa, no a dzięki swojej aparycji bez problemu dostał pracę jako bramkarz w już nieistniejącym klubie The Tunnel w Nowym Jorku. No i jeszcze dodatkowo, będąc jeszcze wtedy niepełnoletni, miał zaledwie siedemnaście lat, kiedy dostał tą pracę. I tam właśnie wtedy przybrał pseudonim Vin Diesel. No, brzmi groźnie. W przerwach od wykidajłowania uczęszczał do Hunter College, gdzie pobierał lekcje kreatywnego pisania, co rozbudziło w nim chęci nie tylko aktorskie, ale też scenopisarskie czy reżyserskie, ale to jeszcze przed nami. W pewnym momencie rzucił wszystko i wyjechał w Bieszczady, to polski odpowiednik Los Angeles, bo tam, jak wiadomo, jest stolica kina i w ogóle, ale bez sukcesu spędził tam parę lat, a jego największym osiągnięciem był występ w jednym z filmów, gdzie nawet nie znalazł się na liście płac. Wrócił do Nowego Jorku w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym I tutaj zaczyna się robić ciekawie, bo zaczął zarabiać jako telemarketer i breakdancer. Tak jak Chodakowska miała, czy tam nadal ma program w telewizji, w którym można no, zrzucać zbędne kilogramy w swoim własnym zaciszu domowym, tak Vin Diesel miał swój program, w którym spektakularnie tarzał się po ziemi. I ty też mogłeś to robić.
Kick out the right and cross the left. Remove the left leg and replace further left.
Totalny kozak, no i za tą kasę, bo przecież pasji do filmów nie porzucił, nakręcił swój pierwszy film, póki co jeszcze krótkometrażowy o tytule Multifacial. Film na wpół autobiograficzny, opiera się na frustracji Diesla, który próbował znaleźć pracę jako aktor o mieszanym pochodzeniu etnicznym, co jak wiecie się nie do końca mu udało. Scenariusz napisał w jedną noc, nakręcił go w ciągu trzech dni za trzy tysiące dolarów, a także napisał i wykonał muzykę do filmu. Rozczarował się jednak reakcją na film i przerwał pracę nad nim. Za namową ojczyma dokończył ostateczny montaż i pokazał film w Anthology Film Archives na Manhattanie. Spotkał się z dużym odzewem i film został przyjęty na festiwal filmowy w Cannes w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku. Co prawda wyświetlany był tylko w salach stojących, ale nie ukrywajmy, że jest to spore osiągnięcie, kiedy twój debiut ląduje w takim miejscu jak Cannes. Bo na przykład mój debiut filmowy wylądował na dwóch konkursach, prawdopodobnie tylko w śmietniku, bo był tak gówniany, że to szok. W sumie jakbyście chcieli zobaczyć trzyminutowy wybryk fabularny piętnastoletniego Aleksego, który przekonany był o własnej doskonałości twórczej, to tutaj macie linka w rogu do tego pomnika wstydu.
Private here, sir! See anybody else? Jackson, but that's about it!
Wracając do Vina, to sukcesy Multifacial się nie kończą, bo film został dostrzeżony przez samego Stefana Spielberga, któremu spodobała się główna rola Diesla i potem zaproponował mu angaż w Szeregowcu Ryanie. Co prawda mała rola, ale jednak z perspektywy bankruta i totalnie zerowej pozycji w branży, zagranie nawet statysty u takiego reżysera można traktować jako sukces. No i zarobił na niej sto tysięcy dolarów. W międzyczasie nakręcił swój pierwszy pełnometrażowy film Przybłędy z dziewięćdziesiątego siódmego, który sam napisał, wyreżyserował, zagrał i wyprodukował. Budżet wyniósł około pięćdziesiąt tysięcy dolarów, lecz była to ostatnia jego autorska produkcja. Jego szorstki głos zainteresował wiele osób i już niedługo po Szeregowcu Ryanie zrobił dubbing do Stalowego Giganta.
Rock. Good.
Choć tam wiadomo niewiele mówił, ale umiejętności aktorskie, jak i wokalne zdecydowanie były potrzebne, by wcielić się w czującą kupę żelastwa. Później trafił do kryminału Ryzyko, całkiem udany swoją drogą. Tego samego roku wychodzi również Pitch Black, który rozpoczyna filmową kronikę Riddicka, ale najważniejsze następuje znowu rok później, czyli w dwa tysiące pierwszym. Jest nim oczywiście pierwsza część Szybkich i Wściekłych.
I used to drag here
Back in high school.
Wy wiecie, że to był hit, który no, zarobił ponad pięć i pół raza tyle, ile sam kosztował, przynosząc dwieście sześć milionów zysku. W sam weekend zwrócił koszt produkcji, to już jest w ogóle niezłe osiągnięcie. Natomiast sam Vin zgarnął dwie bańki. W dwa tysiące drugim roku premierę ma kolejny film akcji od reżysera Szybkich i Wściekłych o dwuznacznym tytule X X X z Samuelem L. Jacksonem. Nie było to nic mistrzowskiego, ale zdecydowanie obił się szerokim echem, zarabiając prawie dwieście siedemdziesiąt milionów dolarów przy siedemdziesięciomilionowym budżecie. No a Vin przytulił dziesięć baniek.
The things I'm gonna do for my country.
W dwa tysiące trzecim roku pojawiają się Za szybcy, za wściekli, czyli druga część cyklu, natomiast nie pojawia się w niej sam Vin Diesel. Tylko dlaczego? Oficjalnie powodem były zdjęcia do X X X, nieoficjalnie stawka, którą negocjował z producentami, miała wynosić nawet dwadzieścia milionów za film, co wydawało się dość śmiałym wymaganiem, choć aktor zapytany o powody odejścia twierdzi, że było nieco inaczej. Pamiętam, że byłem w pokoju pełnym wielkich prezesów i ludzi, którzy byli właścicielami praw do serii. Byliśmy na kolacji w Londynie, świętując sukces filmu. Jeden z nich powiedział do mnie: musimy zrobić to jeszcze raz. Pamiętam, że powiedziałem wszystkim przy stole: nie możecie zrobić tego ponownie, nie możecie tego dotknąć, musicie zostawić to w spokoju. Jeśli zrobilibyśmy sequel w sposób, w jaki robiły to ówczesne studia, po prostu zlepiając historię razem, zrujnowałbym szansę na to, że ten pierwszy film stanie się klasykiem. Byłem idealistą, a dla mnie scenariusz nie kontynuował historii. Jeśli masz zamiar zrobić sequel, zrób to tak jak Francis Ford Coppola, zrób to jak jeden z najlepszych scenopisarzy, ale to nie było to, czego oni chcieli. Oni zarabiali na marce i doili sukces tak długo, jak tylko mogli. Brzmi to zabawnie, kiedy ktoś traktuje taką markę, zestawiając ją w domyśle z Ojcem Chrzestnym, ale koniec końców druga część wyszła nieco gorzej, a przynajmniej gorzej była oceniana, natomiast nie przeszkodziło to zarobić jej dwieście trzydzieści sześć milionów na całym świecie, choć w samych Stanach zaliczyła spadek, bo tam stracili czternaście milionów względem pierwszego filmu. No ale najważniejsze, Vin Diesel powraca w, można powiedzieć, spin-offie Tokyo Drift, co prawda tylko na chwilę w występie gościnnym, ale był to bardzo ważny moment dla marki i widzów. Mówi się, że tylko za tą krótką migawkę Diesel otrzymał prawa do Riddicka, na których bardzo mu zależało. Taka transakcja wiązana, ty wystąpisz w kolejnej części, a my ci pozwolimy zrobić swój film. Co faktycznie miało miejsce, bo dwa lata wcześniej do kina trafiają Kroniki Riddicka, których jest również producentem. Jednak film przyniósł straty, zarobił sto siedem milionów przy budżecie wynoszącym sto dwadzieścia. Z początku recenzje nieco przygniotły premierę, ale dzisiaj przeglądając sieć dochodzę do wniosku, że Riddick cieszy się naprawdę niezłą opinią. Może nie na skalę wielkich franczyz pokroju Szybkich i Wściekłych, ale jest to jednak grono całkiem liczne.
Hi, I'm Jack.
Jednak na wielkie hity musiał jeszcze trochę poczekać, bo od czasów X X X do Szybko i Wściekle mija siedem lat, ale to nie oznacza, że nie grał w niczym. Zdecydowanie były to produkcje znane w większości, jak Babylon czy Pacyfikator, ale moim zdaniem najciekawsza z tego okresu wydaje się rola Jackiego DiNorscio w Uznajcie mnie za winnego. Nie jest ona wyjątkowa tylko dlatego, że Vin Diesel ma tam włosy, ale również dlatego, że przytył do tej roli specjalnie piętnaście kilogramów, pochłaniając dwa kilogramy lodów dziennie. W sumie spoko, ale film sam w sobie też jest spoko, głównie ze względu na humor i nonszalancję, którą wnosi Vin do fabuły. Ogólnie historia jest o autentycznym procesie Jacka i jego towarzyszy z mafii, oskarżonych o udział w zorganizowanej grupie przestępczej. Jackie podczas procesu rezygnuje z adwokata, aby samodzielnie walczyć o swoje prawa, no a sam proces chyba do tej pory ma rekord najdłuższej sprawy sądowej w Stanach. Wracając do wielkich hitów, nadchodzi dwa tysiące dziewiąty i Szybko i Wściekle. Szybcy i Wściekli pięć, no i sześć. Vin praktycznie porzuca granie w innych filmach na rzecz coraz dziwniejszej serii o nielegalnych wyścigach, z drobnymi wyjątkami na udział w grach wideo, no do momentu premiery Riddicka w dwa tysiące trzynastym. Ten co prawda zgarnął mieszane recenzje, ale zwrócił się kilkukrotnie, głównie ze względu na niski budżet. Później mamy siódmą część Szybkich i Wściekłych, X X X Reaktywacja, no i to co najciekawsze, czyli ósma część cyklu, po której doszło do niemałego konfliktu między Vinem a Dwaynem Johnsonem, który słynie ze swojego profesjonalizmu na planie. No a Vin, jakby to powiedzieć, nie należy podobno do najbardziej pracowitych. Podobno notorycznie się spóźniał, czy nawet nie przychodził, przez to marnował czas wielu osób, nie mówiąc o awanturach z reżyserem, kiedy dawno po klepnięciu scenariusza Vin przychodził do Justina Lina i wprowadzał znaczne poprawki. Doprowadziło to do takiej niechęci, że przy potencjalnej dziewiątej części The Rock chciał mieć gwarancję nie brania udziału w tych samych scenach co Vin. Jak wiecie, do tego nie doszło i w F dziewięć się nie pojawił, za to dostał własny spin-off z Jasonem Stathamem. Podobno większość obsady miała dość, a śmierć Paula Walkera była dla wielu furtką, by zakończyć produkcję kolejnych części. Dieslu do ognia, chociaż diesel się nie spali w ogniu, ale w każdym razie wiecie, o co chodzi. Oliwy do ognia dolewał Diesel, który swoim postem na Instagramie napisał tak. Mój mały bracie Dwaynie, nadszedł czas. Świat oczekuje finału w postaci Fast ten. Jak wiesz, moje dzieci nazywają cię w naszym domu wujkiem Dwaynem. Nie ma świąt, podczas których oni i ty nie przesyłacie sobie życzeń, ale nadszedł czas. Spuścizna oczekuje. Powiedziałem ci lata temu, że spełnię obietnicę daną Pablo. Przysiągłem, że osiągniemy i damy światu najlepszą część Szybkich i Wściekłych w postaci dziesiątej odsłony. Mówię to z miłości. Musisz się tam pojawić, nie porzucaj serii, masz bardzo istotną rolę do odegrania. Hobbsa nie może zagrać nikt inny. Mam nadzieję, że dorośniesz do wyzwania i spełnisz swoje przeznaczenie.
Dwayne stwierdził, że to manipulacja i nie powinien do tego błagania wtrącać jego rodziny, a także śmierci Paula Walkera. No i jak to się wszystko kończy? Zasadniczo tym, że w Fast X nie zobaczymy Hobbsa, ale to nie jest przecież finał finał, bo ostatnia dziesiąta odsłona ma być podzielona na trzy epizody, by ostatecznie zawiązać ten szalony finał. Boże, ile będziemy tego jeszcze oglądać. Dotarły do mnie właśnie wieści, że prawdopodobnie, piszę to na tydzień przed polską premierą, Dwayne Johnson występuje w scenach po napisach, zapowiadając oczywiście swój powrót do ostatnich dwóch edycji, także widzicie, trochę się jednak chyba pozmieniało. Podsumowując osiągnięcia Vina Diesla, raczej odsuwając na bok dorobek aktorski w kontekście umiejętności, bo raczej się zgodzimy, że Vin stoi w jednym szeregu razem z Keanu Reevesem, a niekoniecznie z Danielem Day-Lewisem. Choć nie zmienia to faktu, że jest jednym z najlepiej zarabiających w branży aktorskiej. Według Forbesa zajmuje czterdzieste miejsce najlepiej opłacanych celebrytów. Jakby co, Dwayne jest na dziesiątym miejscu. I to tak z grubsza by było tyle. Przybliżyłem wam trochę sylwetkę Marka Sinclaira. Dzisiaj albo jutro, w tym dniu, kiedy premierę ma ten materiał, prawdopodobnie premierę ma również dziesiąta część Szybkich i Wściekłych, także możecie się spodziewać dedykowanego materiału na naszym kanale, który będzie poświęcony no, Fast X. Wy wiecie już, kto go będzie prowadził, ale no, powiedzmy, że to będzie taka y, tajemnica Poliszynela, kto będzie prowadził ten materiał. W każdym razie y, dziękuję wam za ten materiał, za, za to, że go obejrzeliście, a ja za uwagę jak zwykle gratuluję.